Na ostatnim spotkaniu Leszek zapytał kilka razy, dlaczego warto używać Wikikracji. Odpowiedziałem tak jak zwykle, opowiedziałem o funkcjonalnościach. Ale nie dawało mi spokoju poczucie, że ta standardowa odpowiedź nie jest wystarczająca. Następnego dnia dotarło do mnie, co jest sednem. Wikikracji warto używać, ponieważ daje ona na starcie gotową infrastrukturę do prowadzenia bezpośrednio demokratycznej grupy. No dobrze, ale w takim razie, jak Szwajcarzy w średniowieczu byli w stanie zrobić demokrację bezpośrednią bez Wikikracji? Nasza sytuacja różni się od sytuacji Szwajcarów. Szwajcarzy mieszkali blisko siebie, my mieszkamy daleko. Szwajcarzy mieli wspólne pola, lasy, rzeki, my nic takiego nie mamy. Szwajcarzy mieli potrzebę obrony przed atakami, my tego nie mamy. Innymi słowy, Szwajcarzy mieli, z racji mieszkania blisko siebie, wiele wspólnych życiowych interesów. My musimy te wspólne interesy dopiero wytworzyć. Nasza grupa, zasady, miejsce i wspólnota istnieją tylko wtedy, gdy ktoś te rzeczy faktycznie robi. Nie mamy wspólnej ziemi i wspólnych interesów na co dzień. Powstają one tylko jeśli się spotykamy, rozmawiamy i działamy. Ale jeśli jest taki moment, że zaniedbujemy te rzeczy, to wszystko stopniowo znika. Ziemia, pola, lasy i potrzeba obrony stopniowo przestają istnieć. Trzeba aktywnie podtrzymywać ich istnienie, co wymaga czasu i wysiłku wielu osób. Wikikracja jest wspólnym państwem. Jest miejscem, gdzie można żyć razem, bo infrastruktura jest gotowa. W Wikikracji granice państwa są wyznaczone, a na przejściach granicznych stoją szlabany. Tory kolejowe zostały położone, a w zajezdni stają lokomotywy i wagony. Budynki urzędów, szpitali i szkół są postawione i gotowe do użytku. Jest też parlament i są mechanizmy podejmowania decyzji, ale nie ma jeszcze żadnych przepisów. Wikikracja to kompletne, działające państwo, gotowe do zasiedlenia i używania. Można nie zaglądać do niej miesiącami, a kiedy się wróci, wszystko będzie w tym samym miejscu. No dobrze, ale ktoś mógłby powiedzieć, ale to nie jest moje państwo, bo nie ja je zbudowałem. Nie chcę mieszkać w cudzym tworze. To będzie moje, jeśli ja to zbuduję od zera. W porządku, to dobry argument, ale chcąc tworzyć wszystko od zera, masz takie opcje. jeden. Możesz spróbować powtórzyć historyczne doświadczenia z demokracją bezpośrednią samodzielnie, ale raczej nie starczy ci na to życia. dwa.
Możesz robić te wszystkie rzeczy ręcznie za pomocą innych aplikacji, ale szybko się zniechęcisz. Na przykład samo pilnowanie terminów głosowań jest na dłuższą metę ręcznie niewykonalne. trzy. Możesz pominąć niektóre z mechanizmów zawartych w Wikikracji. Anonimowość, potwierdzenie głosu, sposób zarządzania członkostwem. Ale wtedy nie będziesz miał demokracji bezpośredniej w grupie. Albo cztery. Możesz użyć Wikikracji i od pierwszego dnia korzystać z całej dotychczasowej wiedzy i mieć te wszystkie mechanizmy w pełni zautomatyzowane i dostępne bez wysiłku. Ja, Robert Fiałek, nie jestem osobą, która wymyśliła mechanizmy demokracji bezpośredniej. Ja jestem tylko osobą, która zawarła te mechanizmy w aplikacji. Te wymagania powstały w toku historii ludzkości, w głosowaniach ludzi żyjących przed nami i w tysiącach prób i błędów. Za każdym razem, gdy ktoś zwracał mi uwagę, że brakuje jakiegoś elementu, dodawałem go do Wikikracji. I będę to robił dalej. Możemy razem rozwijać tą aplikację. Dodatkowo jest to open source, więc niezależnie ode mnie każdy może zmienić, co chce. Jeśli mimo wszystko zdecydujesz się zbudować swoją aplikację od zera, to moim zdaniem zbudujesz po prostu drugą Wikikrację. W ten sposób znajdziesz się w tym samym miejscu, w którym ja jestem teraz. Zbudujesz mechanizm, który działa prawidłowo, ale nikt nie chce go używać, bo to nie jest jego dzieło. Stworzenie takiego mechanizmu od zera jest kłopotliwe nie tylko dlatego, że wymaga dużo pracy, wiedzy i czasu. Jest to kłopotliwe przede wszystkim dlatego, że przy każdym elemencie demokratycznej infrastruktury można popełnić błąd, który spowoduje, że demokracja zostanie wyłączona. Wikikracja daje grupie wspólne miejsce i bazowe zasoby oraz działające mechanizmy demokracji bezpośredniej. Bez takiej infrastruktury sytuacja w grupie jest bardzo delikatna. Każdy błąd, każda niemiła osoba i każde zaniedbanie mogą zniechęcić ludzi i zniszczyć grupę. Dlatego jeśli chcesz mieć grupę, która działa sprawnie w oparciu o demokrację bezpośrednią, warto używać Wikikracji.